Cześć, tu ja, SilenetTV. A tak jak ym, tak sobie grałem, jakoś szczególnie nie nabiłem levela, bo jakoś tak specjalnie to tym nie grałem. Ale patrzcie, co odkryłem, kiedy normalnie sobie chodziłem. Jakoś tak szczególnie to ja się tym nie starałem, żeby nabijać level. Jeszcze się tak dokładnie. O, patrzcie, co znalazłem. Znalazłem zamek. Napiszcie mi w komentarzach, jak, o co chodzi z tym zamkiem. Jak tam się w ogóle dostać, bo jeszcze tak szczególnie nie patrzyłem. Po prostu mi piszcie, yy, co to jest za zamek, co w nim trzeba zrobić. Oczywiście nie patrzyłem, dopiero co jak znalazłem, to od razu pomyślałem, że co no co, nagram taki krót, taki trochę dłuższy odcinek. Poczekajcie. Nie wiem, czy to się wchodzi od góry gdzieś, czy tak od dołu gdzieś jest jakieś wejście. Tak. Ja, to jest mój drugi zamek, który znalazłem. Bo pierwszym zamkiem, który znalazłem, to był taki, taki jeszcze jedną mam postać na wyższym level, o kurczę, na czwartym. Tak jak mówiłem w tym odcinku, napiszcie mi, czy chcecie z tego let's playa, czy, nie, nie chodzi mi o to. Czy chcecie tamtego or orka w ogóle zobaczyć. Jeżeli tak, to mogę wam pokazać, a jeżeli nie, to po prostu napiszcie nie. I napiszcie mi, kim byście woleli grać. Czy woleliście Huntera, czy woleliście, żebym grał magiem, czy takim... O kurde. Aha. No to my lepiej nie będziemy ich jakoś tak zdenerwować. A jednakże sobie normalnie pogramy nad tym odcinkiem. Ja, ja jako Hunter. Hunter. Hunter, Hunter, no to to samo. Tak. Tym Hunterem jakoś szczególnie nie grałem, tak jak mówiłem, ale czasami sobie wchodzę. I właśnie chyba dowiedziałem się, że jako... Wiem, że jako... Jako miał. Jako or, jako warrior e, potrzebujemy takie bardziej złoto. Tam mam kilka złota. Tam chyba cztery złoto, bo tam złote miałem, też tam takie chyba żelazo potrzebuję. A jako ten potrzebujemy drewna. Drewno moim zdaniem jest łatwiej zdobyć, bo drewno to tak po prostu szybciej, a tak to by się chodzić gdzieś po jakichś jaskiniach, gdzie w ogóle tak czasami nawet nie można znaleźć takiej jaskini. Także to właśnie bardziej warriorom to się bardziej przydają jakieś góry się chyba przydają, co nie? Tak. Hmm, to jakieś owieczce będzie okno. A i tak zabijemy, co my tam, kto my jesteśmy. O, piecy! SilenetTV tutaj będzie lać. O, nie tak blisko! Tak, nie mówię, że będę wymiatał w tej grze. Ja tak nie wymiatam w tej grze szczególnie, powiem. Nie wymiatam, nie. Czasami sobie gram Ale tak, żeby w tej grze to nie. Tak czasami sobie gram tak na poważnie. Właśnie tym chyba tym. Dlatego. O, no dlaczego dla Warriora? Dupa. Dobra, na drugim levelu tak coś czuję, że będzie coś nowego. Hmm, czekajcie. Czekajcie, na drugim levelu jak oglądałem kogoś, jak masz tutaj drugi level, to tutaj będziesz mógł taki nowy jakiś chyba łuk zrobić, czy coś w tym stylu. Nie taki, tylko taki bumerang chyba, czy jakoś tak, coś tak, coś tak myślę, ale nie wiem jeszcze. Jeszcze na razie nie wiem. Szkoda. Okej. To co my tutaj? Pójdziemy w końcu na tą przygodę naszą. Dzisiaj zamierzamy, jak będziemy nagrywać, to trochę sobie nagramy, pogramy i tak dalej, T, T i P P. Pamiętam, jak najpierw to sobie próbowałem różnymi postaciami. Pierwszą moją postacią to był mag. Nie, nie chciało mi się nią grać. Potem spróbowałem hunterem, jeszcze innym. I potem no, spróbowałem y, rogalem i w końcu jak to miał, jak teraz y, i warriorem. Jak spróbowałem warriorem, to powiedziałem, że to jest fajne, że fajnie się w ogóle gra warriorem, to jest fajna postać. Po prostu tylko atakować z bliska. Ale są też dużo plusów ma warrior. O Boże. Yy, jakoś tak czasami się ścina i bardziej, bo... Ale to nie wiem, tak jak ostatnio, ale dzisiaj przynajmniej się nie ścinają. Nie wiem, co tak się dzieje. Tamten bo słuchawki mi coś nie wypaliły. A teraz już wiem dlaczego, bo po prostu pomyliłem się i nie było to przymocowane tak. To było trzeba tam przymocować, bo to są takie małe słuchawki. I myślę też, żeby kupić mikrofonik i kamerkę. Bo kamerkę też lubię. By się wyciągnąć. No i już z tego, jak to PlayStation? Nie, no bo to się nudzi. Zobaczycie na PlayStation. Nie, jakoś tam PlayStation dwa mam. Myślałem, żeby sobie kupić, jak to miało czwórka? Czwórka. Chyba wychodzi trójkę. Ale nie, nie, nie. Nie, nie, nie. Po prostu nie chciałem kupić, bo to po prostu nie chcę teraz wydawać pieniędzy, nie? Ja i tak y, mam mało. No, nie no, mam trochę, ale i tak Stać mnie, ale ja nie chcę kupować, nie chcę pieniędzy tracić, wiecie. O kurde. Lepiej nie będę. Głupia wiewiórka. Ja się czasami dziwię, jak wiewiórka może pokonać nie wiem. Nie? To jest trochę dziwne. Słaba, a ona umie pokonać takiego mega overpowera, nie? To jest trochę takie, no trochę osz... To powinno być takie, nie wiem, wiewiórka słaba, potem jakiś, nie wiem, jakiś dobry. Nie, tak żeby to wyglądało tak naprawdę, bo tak to wiewiórka mnie pokonuje. Albo to nie wiem, co to było, ale moim zdaniem to była wiewiórka. Wiewiórka, no to powinna być pierwszy level wiewiórki. To powinno być tak, może koń jeden level wyższy, ale wiecie. Hmm. Okej. Zrobiłem. E, mieliście by jakieś I P do jakiegoś, nie wiem, serwera, no, takie, no po prostu I P do serwera na Cube World albo nie wiem gdzieś, to napiszcie mi w komentarzu, bo ja po prostu chciałbym też sobie pograć nie tylko sam jeden, nie, tylko jeszcze z kimś, żeby to wiecie, była taka gra z innymi osobami, no to po prostu z innymi osobami. Hmm, najpierw, kiedyś to miałem, miałem konto, może wejść na nie, ale bardzo słabe, wiecie. Już tam miałem chyba Sirena Pixel jedenaście. Ale pomyślałem, że może lepiej będę nagrywał z gry, a nie z jakichś takich tam. No. Tu dodatkowo ta, no spoko. Miałem dużo konta, bo zawsze nagrywałem, najpierw nagrywałem bez głosu, jeszcze przedtem bez głosu, albo przedtem jeszcze chciałem nagrywać, ale nie wiedziałem jak. Czyli nie wiedziałem jak, nie, bo nie miałem, bo byłem jeszcze młodszy. Moc. On mnie zabije, ten ma. No, no, dla mnie. Nie, nie, nadgoni mnie. A szkoda, że dlaczego oni tak długo gonią czasami nawet? Czasami na przykład jakiś tam, o właśnie, oni tak długo gonią. World of Warcraft tak długo nie gonią. Oczywiście, że gonią jakieś chwilę, ale potem przestają, a tu to proszę, dopiero teraz. Naprawdę długo gonią.
Ja nie lubię tych, którzy atakują. Ja ach, nie lubię takich wrogów, którzy umią atakować z daleka wrogów. Ale sam lubię atakować z daleka. Nie lubię, jak ktoś inny mnie atakuje z daleka. No tak no, ja atakuję z bliska, no to no, zanim do niego podbiegnę, to może mi połowę życia zjechać. Na przykład Warrior. Albo jak grałem tym, jakimś złodziejaszkiem, rogulem bardziej, to też miałem te same problemy. Też te problemy miałem. Yy, dojdziemy do wniosku, dlaczego tak tym łucznikiem, to wątpię, żeby to była jakaś świetna gra. Ale myślę, że pomyślałem, że Cube World to może naprawdę to mogło się trochę wzbić w górę, pomyślałem, żeby trochę widzów może bym bardziej chciał zdobyć, a więc łapkujcie też i subskrybujcie oczywiście mój kanał. <clears throat> A jeszcze mówię też jedną rzecz, że jeżeli ktoś, ktokolwiek ma jakąś, nie wiem, jakieś, chciałby ze mną coś nagrać, nie wiem, powiem, w jakie gry mogliśmy by razem nagrać. Cube World, oczywiście musiałbym dać I P serwera. I też myślę, czy by nie, nie, nie grać sobie, czy też nie zagrać sobie z moim takim kolegą bardziej. Nie, nie, który gram, bratem też gram, ale tak no nie podoba mi się <clears throat> ta gra zbytnio. O, crafting, nie, coś się tak ścina dzisiaj. Nie, może dlatego, że jest wcześnie rano to nagrywam naprawdę i to zmęczony jestem, no to jest... Wiecie. Po prostu zbytnio zmęczony jestem, żeby tak było specjalnie. Nie mówię, że to odcinek będzie specjalnie, coś tak się myślałem. No, napiszcie mi, tak jak mówiłam wtedy, jak przekroczyć na YouTube. No w końcu, ale też sobie będę szukał oczywiście, bo jak to nie, nie, nie chcę, nie, nie, nie chcę iść do kowala. Do szycia też nie chcę. Hmm. Czekajcie. Bo ja tak się zastanawiam, dlaczego na przykład mm, jakiś tacy ludzie, którzy nagrywają też, tak na początku, dlaczego na początku jest tak źle, się tak dziwię, bo myślałem, ja pomyślałem, że na początku to łatwo będzie, a potem kiedy się dowiedziałem, jak jest na początku, po prostu, po prostu już mam problemy, bo na początku mi jest trudno bardzo mi nagrać jest i w ogóle wiecie, po prostu trudno mi jest na początku nagrać, po prostu coś mi nie idzie tak na początku tak moment nagrywać.
A to szkoda bardzo, bo mi się to przydało. Czekajcie. Właśnie nie wiem, czy do kowala to, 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 to drewno się robi, czy to kowala, no, bo nie wiem właśnie, gdzie to się szło, bo jakoś tak się nie zajmuję tym, żeby, wiecie, właśnie ja, gdzie to się robiło, na czym? Nie wiem, nie wiem, po prostu mi napiszcie, a ja jak się dowiem, to znajdę. O, nie, już wiem, a nie, nie, chyba nie musicie pisać. Nie musicie pisać, sorry. Zrobiłam pomyłkę, się pomyliłem, ja już wiem. Zapomniałem, dobra. Niech mi, oła, tutaj się to zrobi. Hmm. Dobra, tak, to wszystko. Jeszcze mogę zrobić sobie raczej, oprócz tych zupek, no to mogę sobie zrobić na miejscu, ale ja tego nie chcę. A właśnie, powiedzcie mi, od którego są te naszyjniki, bo nie wiem właśnie od którego levela są te naszyjniki. Takie wisiorki bardziej, no. Nie wiem od którego levela, bo bardzo chciałbym mieć taki wisiorek. Zawsze coś tam dają, nie? O właśnie! Na koniec odcinka może coś kupimy naszemu człowiekowi, koleżkowi. Dobra, najpierw znajdźmy, jakiego on tutaj miał. Tylko kowale, to ten, który, no tam gdzie się kupuje te zbroje, zbrojownia. E, kurde, zapomniałem. Dobra, to sobie może tutaj znajdziemy, co będzie on mógł nosić. Mam nadzieję, że filmik się spodoba wam wszystkim. I będziecie go łapkować. Oczywiście łapka w górę. Nie w dół. Jak w dół to będę smutny. A jak do góry będę wesoły. No, chciałbym mieć tą kamerkę. Najpierw spróbuję jak najszybciej kupić, ale wątpię, żebym zdążył i tak szybko. Hmm. Lubię padać tą kamerkę. Tak się zastanawiam, czy przypadkiem nie, nie pomyśleć o tym, żeby nagrać ta, tak, jakby to powiedzieć, to jest z Minecrafta, tak pomyślałem. O, alchemię. Chociaż tak i tak mamy jeszcze chyba chwilę nagrywania. Jakiś tam.
Jakoś nie umiem, nie mogę znaleźć. O, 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 o. Dobra, spoko, spoko, tego nie chcę tutaj nic. Travel, warrior, bomby, nie. Nie wiem, czy nawet mnie, a nie, stać mnie na bombę. Tylko nie wiem, o co chodzi z tą bombą właśnie. O, to nie jest dla mnie właśnie, Warriora to jest. Dobra, spoko, mnie to teraz nie obchodzi. Jak najszybciej, jak najszybciej. Jest! Znaleź, znaleźliśmy. Baja. No, dobra. Często, sami wiecie, ludzie przeklinają po prostu w filmikach, nie? I to mnie, mnie też to, czasami to też jest dla mnie trochę smutne, bo ja nie lubię, jak ktoś po prostu przeklina w jakimś filmiku, to po prostu mnie smuci, bo ja po prostu nie lubię, jak ktoś przeklina, tak, bo niektórzy to uwielbiają, no, przeklina, ale ja tak nie przepadam, ja nie, w moim filmikach oczywiście, że nie będzie przeklinania. O, naramienniki. Spoko. Wiem, że mogę też, o, poczekajcie, na koniec filmiku zjem coś, zjem, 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 ale najpierw muszę zrobić tutaj coś. Dobra. Spróbuję, ale wątpię, żebym tam dzisiaj nim jeszcze pograł. Może nagram chyba w najbliższym czasie, to może zrobię jakiś odcinek z kogoś innego. Dobra, no ja będę kończyć, moja bestia się z wami żegna, ja też. Nara, ja byłem SilenetTV.